Lifecycle email marketing. Jak tworzyć kampanie dopasowane do etapu klienta? Lifecycle email marketing to strategia tworzenia spersonalizowanych e-maili, które są dostosowane do etapu, na jakim znajduje się klient. Działania marketingowe powinny być różne dla osób, które po raz pierwszy odwiedzają stronę, a inne dla tych, którzy powracają po zakupach. Rekomendujemy, aby tworzyć serię e-maili, które delikatnie prowadzą klienta przez każdy etap, od początkowego zainteresowania po lojalność. Na przykład nowym użytkownikom warto wysłać wiadomość powitalną z przedstawieniem firmy i jej oferty, natomiast stałym klientom zaoferować dedykowane promocje. Lifecycle marketing pozwala na budowanie relacji w sposób naturalny, wzmacniając zaangażowanie i zaufanie klientów w dłuższej perspektywie czasu. Obserwuj profil media for web kropka p l. Teraz co trzy dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.